A Justyna nie pierwszy raz będzie biegła, no to przecież ona wie dokładnie, co ją czeka na tym torze, tak?
Wyświetlona na telebimie.
Była na odprawie, widziała.
Nie pozostaje mi nic innego do dodania.
Dobrze, wszystko działa?
Wszystko działa.
W takim razie odliczamy.
Tak?
5, 4, 3, 2, 1.
Max, Bartek, Szymek, odprawa i następna grupa.
Powiem ci tylko tyle, że jak płaczesz, to ciężko widzieć obraz, więc nie ma co płakać, bo ciężko
Checkpoint.
Ja tak mam, jak biegnę na przykład w górach gdzieś i od wiatru płaczę i ja nic nie widzę. To jest niebezpieczne.
Checkpoint. Checkpoint. Checkpoint.
A no tak, no bo on przecież otwarta ma tam zasysam.
I to jest w ogóle, wiesz, takiego rozmiaru, nie?
Okej, fajnie. Nie byłem tam.
No, fajnie. Polecam właśnie pojechać tam dlatego.
Jak już miałem chwilę, to patrzę na to dziecko, co już się ziemi.
Checkpoint.
Na krześle, to ta muzyka, co leci, to nie ta, to była poprzednia piosenka, albo ta, tylko zaraz będzie druga piosenka. I on normalnie siedział na krześle.
Checkpoint. Checkpoint.
Ale tak wchodził, kurwa, tak, ale tak się wczuwał mocno w ten. Ależ tam Justyna pędzi po tych przeszkodach, leci. 2 minuty minęły, a ona już, gdzie ona tam już jest?
Leć, Justyna, leć! No, czas jest fenomenalny. Także teraz poproszę bez błędów.
Jaki ten czas? Fenomenalny? Fenomenalny?
Fantastyczny, fenomenalny i rewelacyjny.
O, i widzisz, od razu łatwo. Fantastyczny? Fenomenalny.
Ach, te loty.
A tam Witcher doleciał.
Pięknie. No i teraz tylko formalność. I mamy bazer.
Brawo, brawo, brawo!
Justyna! Z ogromną radością przybijam ci piątkę, ponieważ
2 minuty 34 sekundy i 58 setnych.
Okej.
Świetny wynik. I zostało tylko jedno miejsce.
Fenomenalny.
Pierwsze, a na nim Justyna Kozłowska.
Tak jest. Justynka, wskakuj na to podium. Uścisk dłoni oczywiście musi być. I Wręczenie nagród dla naszej zwyciężczyni.
Okej.
Chwila dla reporterów właśnie się zakończyła, także również wam bardzo dziękujemy.
Dziękuję wam serdecznie i jeszcze raz wielkie brawa. Teraz przejdziemy do dekoracji kategorii.